Hej, mamuś!
No hej, kochanie, co tam?
Bo dzisiaj jest Dzień Mamy i chciałabym Ci życzyć dużo szczęścia, zdrowia i tak jak w sumie zawsze.
Dziękuję.
Jesteś najładniejsza, najpiękniejsza, najkochańsza i najlepsza.
Ojejku, dziękuję ci, syneczku.
A tutaj są dla Ciebie kwiatki.
Ojejku, dziękuję, jakie piękne.
No wiem, z tatą dzisiaj wybierałem.
No widzę, że z tatusiem z Biedronki jedna paczka za 9,99. Nawet tatuś się nie pofatygował, żeby gumeczkę zdjąć.
A co, nie podobają Ci się?
<laughs> Nie no, piękne, no ja zawsze wiedziałam, że twój tatuś to ma gest, no cudowne, słuchaj, no wiesz co? Bo niedługo jest Dzień Ojca. Ja tak sobie pomyślałam, widziałam, że jest teraz promocja w Biedronce. 3 pary skarpet za 13,99. Byśmy pojechali i już wcześniej kupię, żeby nie przegapić tej okazji po prostu. Ojejku, ja zawsze liczyłam na mojego męża, że nawet tutaj o, pięknie, no piękna kokarda, no piękna kokarda. Dziękuję ci, syneczku, kocham cię bardzo, dziękuję.
Ja Ciebie też bardzo kocham.
To są najpiękniejsze kwiaty, jakie kiedykolwiek dostałam. Mua! Moje kochane serduszko. Mua, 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 mua. <laughs>